Witam serdecznie. Dzisiaj obiecana dwójka. Od razu pokażemy. To jest chłopczyk rewerse. Już pokażemy brzuszek. Ładnie widać, że chłopczyk. Jedyna plamka, jaką będzie miał, to jest taka. I tak wyglądam. Jeśli chodzi o jeżyki rewerse, <laughs> idę spać, jak jestem słodziakiem. Jeśli chodzi o jeżyki rewerse, mają one geny, gen odpowiedzialny za to, że kupujecie o takiego właśnie przyjaciela, bardziej pieska niż jeżyka. Naprawdę są kochane. Moja fuksja była rewerse, z tym, że miała czerwone oczka, on będzie miał ciemne. Nie będą to czarne oczka, będą to oczka w kolorze czekolady. Muszę... Także tutaj możecie mnie podziwiać. Przypominam, że jest to miod po bi i bazylu. Jeden i drugi jeżyk brały już udział w wystawach. Bazyl jest najmłodszym moim chłopcem. O, tu ładnie widać te ciemne oczka. I jak widzicie, jeżyki w tym wieku mają zupełnie, jeszcze raz się pokażemy, chodź, zupełnie gołe brzuszki. One teraz rosną i wybarwiają się. Ten chłopak waży 30 gram, więc wcale nie jest największy z miotu. Po prostu miot ma bardzo, bardzo zbliżoną wagę. Z tym, że on jest większy, bo widać, że tutaj brzuszek jest pełny, ale on wizualnie jest większy. Efekt ten potęguje również ten kolor. Więc chłopaka odkładamy. Tak? No nie wiem, czy będzie chciał zejść z ręki. One najczęściej nie chcą. Jest im dobrze. I jest to dla nich zupełna nowość. Przepraszam za dźwięki w tle, ale jesteśmy w pokoju u dziewczyn, w którym również jest żółw wodno-lądowy. No chodź, odkładamy cię tu na razie. Dobra.
Obiecałam, że dzisiaj pokażę też najciemniejszego, znaczy właściwie jednolitego jeżyka. Jedynego w tym miocie, bo w miocie, przypominam, jest 5 i w dniu wczorajszym mogliście obejrzeć pierwszą trójkę. I patrząc już w tej chwili na kolor i mając to 11-letnie doświadczenie, na pewno to będzie czekoladka. No sprawdzamy płeć teraz. Powiem, że nie wiem. Najpierw miała być dziewczynka, potem stwierdziłam, że chłopczyk, a jak ja się złoszczę, to zobaczymy płeć. No chodź. Nie ma pępuszka na środku, więc jednak będę dziewczynką. Piękną, jednolitą dziewczynką. Będę miała ładną maskę pyszczka i bardzo piękny czekoladowy nosek. Bo to w tym wieku już te kolory widać, a one naprawdę się z dnia na dzień strasznie zmieniają w tej chwili. Maleńka waży 28 gram, więc wcale nie jestem najmniejsza. Jestem bardzo grzecznym, spokojnym jeżykiem. Więc poznaliście najmłodszy miot, całą piątkę. Mam nadzieję, że mieliście dużą satysfakcję z obejrzenia maluchów. Taka okazja zobaczenia jeżyków, które mają zaledwie kilka dni. Także widzimy się, słyszymy się na kolejnym filmie. A tutaj na moim kanale YouTube maluszki żegnamy, bo już się nie będziecie z nimi widzieć więcej.